Siemano, teraz będziemy grać z jakimś motorkiem brum brum wrum wrum
Heh.
i jakimś chłopem. Nie wiem.
Ale ja jestem Kuba.
A, okej.
Cześć w ogóle. To twoi znajomi?
Co za chłopy.
A nie, chyba moi znajomi, dobra.
Nie wiem. Ja wiem, że jakiś motorek.
I co za gówniarz? Aha, to on, dobra.
Dobra, dobra.
Ja się przestraszyłem.
Patrzcie to. Okej. Tutaj jest nam jakiś motorek wrum wrum syrenka, kurwa.
Czyli, ale kto to jest ta, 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 ten, ten taki skin z pakietu?
A, bo to ja.
Nie.
Okej, tu mogę edytować, dobra.
Aha, no to świetnie.
A.
A czemu my się nie bij?
Do mnie strzelasz?
Mm. Jest, leży.
Kurde! Czekaj. Coś mam włączone, coś mi żre tyle pamięci, że nie ma sensu w to grać.
Leży. Ja pierdolę. Ja pierdzielę.
Chłopcy z pompy celuje. Dobra.
Jest! Jeden, nie, nie, jest. Strzelę. Trafię. E.
Dobra, luta. Jak to jest kolejny chłop?
Trafiłem. Trafiłem prawie. Prawie trafiłem.
Jak luta na papucyno dostaje.
Ale prawie trafiłem. To już jest wyczyn.
No chłop, co mi z klikiem mnie strzelił, ja to widziałem.
Jest, trafię, trafię, trafię. Jest, trafiłem.
Ej, idź!
Nie ma tu żadnej pompy czy coś. A, bo ty...
No a ty nie masz pompy przypadkiem?
A. <laughs> M-ki w sensie, żebym mógł R dwa trzymać. Jung, jak R siedem. Ale dlaczego?
Nie, ale jak zrobisz pięć killi, to masz złotą pompę. I potem jakieś mnożniki do damage'a i tak dalej.
Nie interesuje. Nie interesuje mnie to.
Nie mogę tego zedytować? A dobra, już rozumiem.
Co za syf. A tu się w ogóle nic budować nie da w tych boksach początkowych.
A, bo ktoś był nade mną, teraz się zorientowałem.
Gówniane jest to, że ja nie mogę niszczyć. To ja nie potrafię.
Gówniane jest to, że ja mam czterdzieści F P S-ów.
Dobra. Ja i tak jestem najlepszym graczem w historii futbolu.
Okej.
Yeah!
Chłop, co mi ucyganił killa.
<laughs>
Ja padam na cycę przez chłopa.
Nie, nie, ty byłeś moim killem, gościu. Nie, nie.
Ale ja tego nie zedytuję. Byczku, ja nie umiem.
No jak chłop ma dwadzieścia H P i mnie zabije.
Jest! Jaki ja jestem pro player! Jaki ja jestem pro player! Trafiłem znowu. Ja pierdzielę! Panowie! Jestem tym! Tym, co wygrał World Cupa!
Jezus.
Buga! Czy tam Bucha!
A i tak jesteś no life, bo masz szesnasty level, a ja mam piętnasty.
Ale jestem...
Który on ma level?
Ale jestem pro playerem.
szesnasty, ja mam piętnasty.
Ale jestem pro playerem.
Jak szesnasty, jak on nie ma szesnastego levela.
Granda tam trzyma.
Dobra, tak. I umiem edytować. Ja pierdzielę! Strzelę! Trafiłem prawie.
Jakie gówno jest z tych F P S-ów. Jak ja mam trzy klatki na sekundę, na godzinę. czterdzieści F P S-ów, ale na godzinę.
Ha, <laughs> Jestem pro playerem.
Jezus. Nie.
Ja prawie go zabiłem, prawie. Byłem tak blisko dosłownie. Ty, bo ja jestem pro player.
Kuci starter jakiś tu idzie.
Jaki starter? Co to jest starter?
Kuci starter pack. Lapis dla żuli tam był w tym czeście startowym.
Jakim to się zrobię, nie?
Ja nie wiem, co się dzieje, zaczekaj. Coś jest zepsute w tej grze.
Ile trzeba fragów zrobić?
Ja muszę go zresetować.
Od sześciu jest złota pompa chyba, nie?
Ty uciekasz tu. Od pięciu.
A, no to ja już powinienem mieć.
No to ja mam osiem.
Zaraz mi się F P S-y na cyce ogarną, albo coś się dzieje. Jakieś hakerskie linki tutaj powchodziłem na pewno.
Nie mam złotej pompy. Skamerstwo!
Ale musisz bez zdechnięcia zrobić.
Aha. A to tak się nie da.
Da się.
Nie da się.
A to też zależy, z kim grasz.
A to jest patola. <laughs> Cztery osoby to się nawalają w lewo i...
No tak.
Chłopie, ja nie wiem, czym się strzela w tej grze do końca, a ty mi mówisz o zrobieniu sześciu fragów.
Ale dobrze, to było spoceńcem w tym sezonie, gość.
Lewym przyciskiem myszki.
Gram na padzie, wiesz?
To fajnie.
No.
To masz L dwa.
A jak się tego używa?
Klikasz.
Normalnie, po prostu strzelasz.
Ale ja celuję L jeden.
Ale nie musisz celować, wiesz? Wystarczy, że strzelasz i tak masz aim assista mocnego.
Co jest? Niewidzialny jesteś? Leżysz!
Ej, a lubisz Messo? A jak ci się rycerze e-sport podobają? Drużyna e-sportowa?
Ja już nie jestem w rycerzach.
Co to za gówno?
Widziałem na tej grupie, <laughs> jak tam wszyscy tam jaka patola tam była, bo też tam byłem.
Co za goście tutaj dołączają? Jak ja ich kikuję na cyce?
Aha. Nie klikuj wszystko.
A, ja nie mogę ich kikować, okej.
Bo wszyscy was
Mogę.
Czy ja mogę ich?
lubią, widzicie? Znaczy, Iwo. Ja jestem po prostu taki popularny, nie?
A.
Bo Iwo jest tym, proplayerem. W rycerzach esport.
O cholera.
Iwo jest popularnym proplayerem w
Jaki popular?
No chłop, co mi tutaj się w boksie zrespił, no
Fortnite.
Też nauczyłeś jak na konsoli, bo ja się budowałem normalnie kółko R jeden na padzie i to.
nie jest gość. Co za starter, Kuci starter pack mnie zabije, jak on na padzie gra na pewno.
Ścigany bemol opuścił. Jaki Gucci starter pack?
No tu jest jakiś starter pack, kub z jakiś.
Ja nie wiem, jak wygląda starter pack.
No a co to jest, kurde? No starter pack, a co to jest?
Starter pack no to, to pakiet startowy, nie?
No Jezus. I mam szesnaście easy.
No to właśnie, no i to jest pakiet startowy, nie? To jest jakiś kuciej starter.
A gramy coś zaraz w trójkę? Cokolwiek.
Gucci? Gucci, Louis Vuitton.
Padam na cytę. Ja uciekam mu. No jakiś tu kuciej starter jeszcze wlatuje na padzie gra na pewno. Na Xboxie, no zgadłem.
A co wy macie do padów? Pady są bardzo fajne. Kółkiem się strzela.
No wiem.
Czym?
Kwadratem się dośrodkowy.
A, no, no ale się trafiłem.
Kółkiem się strzela.
W FIFA, pomyliły ci się gry.
Nie, prawda. To kto strzela R dwa, ten strzela. Ja strzelam kółkiem na przykład.
Jak ja nawet nie wiem, które to jest kółko na P S-ie.
To jest tak jakby B, nie? To jest te po, na maksa po prawej.
Tak.
Tak. No i co, myślisz, że mnie zabijesz, bo mi biegasz po plecach?
No to właśnie.
Ja tu byłem chłopa na plecach też.
No, bo ty padowcem jest.
<laughs>
Co za to miałeś?
Wiem, ja sobie będę przed wami uciekał też.
Jak ja mu chciałem zawalić tą złotą pompę przed chwilą jeszcze. Nie ma opcji. No cholera. Jak chłop ma jakieś y, tysiąc F P S-ów. Gówno mnie ta gra. Zaczekajcie, zresetuję to.
A, zapomniałem!
Ej, czemu my, my na Discordzie jesteśmy, jak ja Discorda mam wyłączonego? To wszystko wyjaśnię. No, strzelaj.
Sam zrobię, ja się leczę.
No, czemu nie?
Nie możesz grać.
Co za whistle tu zasuwa?
Ej, skąd ty masz ten?
Chłop to dostał.
Heavy Sniper?
No bo jak ci kilka, ale Heavy Sniper tego chyba trzy kile pod rząd już masz.
A to ja... A to ja chyba zrobiłem trzy kilo pod rząd.
No nie wiem, chłop ma niezniszczalność, ja go trafiłem. No cholera, do dupy jest ta gra. Czekaj, ja jestem na Discordzie, muszę wyjść z niego.
Ale ty masz szybkość jakąś.
Hmm.
A ty już jesteś pro player.
No szybkość też jest.
No nie wiem właśnie, czemu mam taką szybkość, ale już chyba kilka killi pod rząd zrobiłem.
Pro player. No ja pierdzielę, chłop mnie tutaj... Ja pierdzielę, rozpierdala czy to.
No, to pamiętasz mnie? Czy udajesz? Że mnie pamiętasz?
Ale co się dzieje?
No i elegancko.
Nie wiem, bo kiedyś razem w FIFA jeszcze kiedy był Sajdak.
Kasacja Discorda przeprowadzona jest lepiej.
Sajdak był ten Saidi. Był Messo. Był Messo i jeszcze tam był chyba...
Jakiś brat Mesu był jeszcze.
No i jest elegancko, ja tutaj mi się podoba.
No i był ten, był też Messo, Killer.
No i co, że ja nie trafiam... O! Ale jestem pro player.
Nie.
Bo ty niezniszczalny jesteś, jak ty się respisz, gościu.
Pro player. No i co? Zazdrościsz? No, czterdzieści dostałeś, nie?
No nie.
Ale ta... O mnie tam oszukałeś od tyłu, ja pierdzielę, o ty oszukańcu, ty, ty.
Bo ja się nie respię. Wiem, że dostaję lutę. Co to za jakiś ten rekrutujący jeden? Jak, jak, o, jak on, kurde, nie wiem, jak, jak, jak mój laptop jest starszy od niego. Ja tu nawet G T X-a nie mam, a co mówić o R T X-ie?
No ja jestem starszy. Fajnie, że wiem co to jest.
No karta graficzna.
No okej.
Chłopca mnie próbuje kilofować jakimś jednorożcem.
Siemanko. Siemanko, melleritto.
Jak ja go kilofuję, jak ja padowca kilofuję. Nie, nie, nie kilofuję.
Pa, jak ja jestem pro player w Fortnite'a. W ogóle, kurwa, zrobiłem piętnaście fra...
Jak ja zapada podepnę.
Ja zrobiłem piętnaście fragów, nie? Patrz to, patrz to, teraz się skupiam ci już łapy, nie?
Co no.
Normalnie jakbym wbijał G dwa w FUT Champions. Tak mi się, kurwa, nie mogę wyjść. Dobra, chuj. <laughs> Dobra.
Jakbyś wbijał brąza dwa w C S-ie.
Nie oszukuj.
Nie wiem, czy jest taka ranga. Ja mam VAC bana od dwa tysiące piętnastego i nic nie pamiętam.
Pa, prawie go trafiłem. Widziałeś? Prawie go trafiłem. Kilka milimetrów i bym go trafił, nie?
Co to za powiedział? Co to za chłop mi tutaj wlatuje?
Dobra, wyjdę stąd kiedyś.
O, heala daje za heala.
O, git.
Niechcący mi się ustawiła aktywacja głosowa. A czy ten przycisk.
Motorek, Melerito, Agres, no same pro playery, proszę państwa.
Jaki Melerito, jak ty nie jesteś Melerito?
Ale prosmeler, dziękuję.
Jak ja wszystkich trafiam teraz na luzie. Bo
Dziękuję.
Idziemy na trio?
mi klatki skaczą teraz.
Ja bym poszedł na trio, ja mam sto dwadzieścia F P S-ów.
Mm, ja mam czterdzieści.
Ja też mam czasami czterdzieści.
Skacze mi do stu, a mam laptop jedenastoletni. Na czym ty grasz? Na tosterze też?
Na gotowcu. Na gotowcu gram.
Ale prosmeler, dziękuję, dziękuję.
<laughs>
Nie, naprawdę, nie musicie mnie tak doceniać, po prostu trudno jest być pro playerem, nie? Widziałeś tam,
Je.
Nie, ja nie będę gotowca na
widziałeś tą dwusetkę?
Laka mam przez ciebie.
pewno nigdy.
Widziałeś tą dwusetkę?
Co za chłopo?
Zrobiłem...
Jak ja... Nie, on mi w bułę zasadzi.
Jest, mam heavy sniper!
Ej, mam pytanie. Chodźcie do mnie, nie zabijajcie się na chwilę.
Zrobiłem...
Chodź do mnie. Ej, stop, nie zabijaj mnie. Umiesz tak?
Jak?
Pokaż, ja tak potrafię na bank, nie?
Co to za gówno? Stój.
Kurwa, przejdę, jest, okej. Pokaż, ja, ja, ja tak, ja tak potrafię na bank, no pokaż, no. No też tak potrafię, patrz to.
Nie wiem, jakbym miał może mniejszy ping, bo ja mam na razie żółtą kreskę pingu, to może potem.
Patrz, ja, ja też tak potrafię, puść mi to, puść mi to.
Mi się nie udało. A musisz wpaść na tym, bo musisz nie spaść jakby.
Patrz, ja jestem playerem.
Ja wiem, ale za duży ping mam aktualnie.
No, nie spadłem. Nie spadłem. Kurwa, ja już nie wyjdę.
Nie ma opcji.
Ej, a, ej, a,
Panowie, pomocy, bo ja już nie wyjdę. O, wyszedłem.
a w teamie są dywizje, jak na przykład Black, Main, nie wiem, coś w tym stylu.
Brawo.
Nic tu nie ma żadnej dywizji, jak to nawet nie jest żaden team e-sportowy.
Ja jestem teamem.
No, ale to jest team, tego.
Ja jestem teamem.
To jest team, no tak o, żeby se pograć z kimś.
A byłem zrekrutowany.
Ja jestem teamem sportowy.
No, bo jak ktoś jest na przykład toksyczny, no to go nie bierzemy.
Siema, dwie osoby na live'ie, jestem popularny.
Na tak to działa w głowie.
Oglądacie najlepszego... Ałaj.
Albo jak jest takim gównem, takim totalnym, że na przykład takim o gównem jest, nie? Idzie sobie wcelowany cyk, idzie sobie wcelowany cyk i kurde, za czwartym razem cię trafia, tylko że za pierwszym, bo jest na padzie, nie to co ja. Ale ja padam przez to, że ci pokazywałem to.
Ale ja już się nie uwolnię, dobra.
No chodźcie na trio, ja mam sto dwadzieścia F P S-ów, dziwnie. Jeszcze nawet mi gry nie zlagowało dzisiaj. A normalnie mam po sześćdziesiąt.
A ty takim, na takim gotowcu niby grasz?
No.
Za ile? Za osiemset?
Bo to jest za, za, za ponad cztery koła.
Aha, wiesz, że ja mam takiego kolegę w Fortnite, co on kupił gotowca za dziewięćset i ma osiemdziesiąt F P S stałe?
No to można powiedzieć, że ja mam stałe sto. Ale czasami mogę...
Tak jak można powiedzieć, że ja na jedenastoletnim laptopie mam stałe dziewięćdziesiąt.
Ale nie no, naprawdę, teraz mam stałe sto dwadzieścia.
On kosztował dwa tysiące dziewięćset jedenaście lat temu.
Ała, moje ręce, tak się spociłem.
Przecież połowy naszego teamu nie było jedenaście lat temu.
To fajnie.
Nie, nie ma nikogo jedenastoletniego tam, albo dwunasto. No może dwunasto jest, ale...
Takich balów
jedenaście lat temu kogoś nie było. <laughs> Ale...
No bez kitu.
Kurwa. Ja pierdolę, ale piękne czasy.
Znaczy wiesz, bo trzy czwarte teamu to, ja, to nie ja rekrutowałem. Jak on to rekrutował, to może on wpuścił jakichś dziewięciolatków.
On, on rekrutował tak, że ogólnie był rozwalany przez każdego i później ich oceniał.
<laughs> Bo on jest słaby
Ale ja też tak...
Przynajmniej.
ogółem, bardzo słaby jest.
No, plus jeden. Ja, ja jestem zajebisty, nie to co wy.
Ja go...
Mój czat wam potwierdzi, co nie, że jestem lepszy od nich wszystkich?
No kurde.
Potwierdźcie, proszę.
Jak cię kto... Jak cię nikt nie ogląda teraz pewnie.
Jak nie, dwie osoby nie oglądają, śmieciu. Zafajdany ty. Kurwa, trafię cię kiedyś. Jak cię trafię, to cię zabiję.
Jestem wielkim fanem pan, pana Meller.
Właśnie.
Dobra, chodźcie na trójki do lobby.
O kurwa. Ja nie wiem, czy wy jesteście...
YouTube'a.
Ja jestem tak...
Trzeba wyzwania, ja
Meller, trafiłem to ty. Fajnie, zazdroszczę.
Nie no, już tak nie.
A kogo? Davisa?
No, Davis jest potężnym zawodnikiem, przyznam.
Zazdroszczę.